Z dużą przyjemnością zapraszamy na to spotkanie. Witają Państwa Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski, witam Państwa.
W dzisiejszym spotkaniu Hannover dziewięćdziesiąt sześć zagra przeciwko Bayernowi Monachium. Robert Lewandowski, polski napastnik znany głównie z niemieckiej ligi. Czego można się spodziewać po jego grze?
Mocnymi stronami Lewandowskiego są umiejętność dryblingu i wykańczania akcji. Potrafi jednak też grać długimi podaniami. Jest świetny technicznie, a do tego niesamowicie silny. Potrafi przytrzymać piłkę i zaczekać na kolegów z drużyny.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Na boisko wyjdą w standardowym cztery cztery dwa z pomocnikami grającymi w linii. Dwaj napastnicy powinni stanowić dostateczną siłę ognia.
To klasyczne ustawienie, w którym boki obrony i pomocy muszą być wyjątkowo dobrze przygotowane kondycyjnie. Czeka ich sporo biegania.
Patrząc na to ustawienie, zastanawiam się, jak bardzo się ono zmieni w trakcie spotkania.
No, może się zmienić wręcz diametralnie, bo w ich taktyce wymienność pozycji jest bardzo ważna. Lubią grę długimi seriami krótkich podań, wymianą piłki w trójkącie, aby potem nagle szybkim podaniem uruchomić skrzydło lub napastnika. Nie wszyscy lubią taką grę, ale nie można odmówić jej tego specyficznego uroku.
Grając w barwach Bayernu, Robert Lewandowski zdobył uznanie, osiągając kolejne niezwykłe cele i pnąc się w tabelach strzelców wszechczasów.
No to tu pobił w meczu przeciwko Wolfsburgowi kilka rekordów Guinnessa, zdobywając słynne pięć bramek w dziewięć minut.
Dobrze udało się przeciąć to podanie. Idzie do przodu. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. No nie, to mu zupełnie nie wyszło.
Chciał ładnie zmieścić piłkę przy słupku, czy może nawet w samym okienku, ale kompletnie źle się złożył do strzału. Efekty wszyscy widzieliśmy.
Blisko już do bramki. Felix Klaus. Dobrze teraz wyłuskali piłkę rywalowi. A teraz przy piłce Robben. David Alaba. Renato Sanches.
Za szybko stracili. Jonatas. Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Jestem przekonany, że dzisiejsze spotkanie gładko wygra Bayern Monachium. No, już blisko pole karne. Robert Lewandowski! Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Bez konsekwencji, świetne piąstkowanie. Świetnie się dzisiaj prezentują, nic dziwnego, że są na szczycie tabeli.
To prawda, oglądamy fantastycznie zgrany zespół, który ciężko zapracował na swój sukces.
Renato Sanches. No, z tego miejsca można strzelać. Oddalają grę od strefy obronnej. Bayern Monachium ma wrzut z autu na wysokości pola karnego. Kimmich. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Dobra pozycja do oddania strzału. Spójrzmy, jak poradzi sobie Bayern Monachium. Mamy rzut rożny dla przeciwników. Dośrodkowanie z rzutu rożnego. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Schwegler. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dobrze. No, będzie gol! Ależ pięknie broni Neuer. Rzut rożny. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Pirmin Schwegler. Dośrodkowanie w pole karne. Walczą piłkarze o pozycję. Renato Sanches. Robi się niebezpiecznie. Arjen Robben! No, udało się przejąć. Ma wybór w tej akcji. No, ucieka obrońcy. Wybita piłka, ale kiepsko. Kingsley Coman.
Lewandowski. Blisko pole karne. Schodzi teraz do środka. Zaryzykował tym wejściem, ale udało się. Segler. Kingsley Coman. Albornoz. Blisko pole karne, może strzelać. No, kto przejmie tę piłkę? Przejęli piłkę, popatrzmy. No, świetnie go ograł. Lewandowski. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Schmiedebach. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Już blisko pola karnego. Gwizdek sędziego. Ciekawe, jaka będzie decyzja. No, bez dwóch zdań to kwalifikowało się na żółtą kartkę. Mało brakowało, a jednak piłka mija słupek i wychodzi na aut bramkowy.
Dobrze się złożył do tego strzału, przyłożył głowę do piłki, ale jednak się nie udało.
No, może być groźnie. Wspaniale przechwycił. Korb. No, bardzo ładnie przeciął. Koniec pierwszej części spotkania. Remis bez... Sędzia dał znak i właśnie piłkarze Bayernu Monachium rozpoczęli drugie czterdzieści pięć minut. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Kimmich. Może teraz pociągnąć akcję do linii końcowej. Dobrze prowadzi piłkę. Ma możliwość zagrania do kolegi. Jest szansa. Manuel Neuer uratował zespół przed stratą bramki. Sędzia pokazuje. Może spróbować szczęścia. Neuer broni bez najmniejszego problemu. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Jonatas. Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Spróbował wybić, ale to nie koniec. Thiago. Kimmich. Tak, to był faul. Nie wiem, czy nie na kartkę.
Dobry atak flanką. Jerome Boateng. David Alaba. Mogą wspólnie. Dobra okazja. Bramkarz dziękuję mu za tę interwencję. Piłka za silne, za głębokie dośrodkowanie, spokojnie przejęte przez bramkarza. Dobrze antycypował intencję podającego i mają piłkę. I faul ewidentny, sędzia przerywa grę. Będzie rzut wolny, ale czy tylko na tym się zakończy? A więc mamy zmianę. No, piłka oddana w zasadzie bez walki. Do zakończenia spotkania pozostaje trzydzieści minut. Boateng przejął niedokładne podanie. No, już blisko pole karne. Jonatas. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Ma dobrą okazję do strzału. Aj, nie ma bramki, nie strzelił w doskonałej sytuacji. Powinno być jeden zero.
Popisowo zmarnowana szansa, by objąć prowadzenie. Miejmy nadzieję, że dla obu stron będzie to impuls do ataku.
Alaba. No, tu mogło być groźnie. Dobrze przeciął to prostopadłe podanie. Mogą teraz skarcić rywali. Prostopadłe podanie, będzie groźnie. Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału. No nie, to mu zupełnie nie wyszło.
Chciał ładnie zmieścić piłkę przy słupku, czy może nawet w samym okienku, ale kompletnie źle się złożył do strzału. Efekty wszyscy widzieliśmy.
Dobra pozycja do oddania strzału. Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Jonatas dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Coman. Kingsley Coman! Rzut rożny dla Bayernu. Thiago Alcantara z rożnego w pole karne. Niestety stracił piłkę. Felix Klaus. Harnik.
Kimmich wychodzi sam na sam. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Genialne podanie. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Le- Uderza! Dobrze się zachował bramkarz, ale piłka wciąż na boisku. Harnik. Prostopadłe podanie, uda się je przejąć? Już blisko pola karnego. Jonatas! Zupełnie niecelne uderzenie. Następnym razem poprosimy więcej precyzji.
Ta główka wyglądała jakoś tak przypadkowo, nie jak mierzone, precyzyjne uderzenie. Przydałby się chyba trening tego elementu.
Rodriguez. Lewandowski. Skuteczna interwencja i znowu mają piłkę. Javi Martinez. Thiago. Thomas Müller. James Rodriguez. Oddaje strzał.
No i bramkarzowi udało się powstrzymać przeciwników od objęcia prowadzenia.
Pięknie zgrywa głową do partnera. Blisko pole karne, może strzelać. Gdyby nie przejął tej piłki, to byłaby bramka. Koniec meczu. Remis. Czy jest on sprawiedliwy? Nie mnie to osądzać. Myślę, że remis w tym spotkaniu niezupełnie ich zadowala.